Zamawianie map oraz danych z Wojewódzkiego Zasobu Geodezyjnego i Kartograficznego poprzez System Informacji Przestrzennej Województwa Wielkopolskiego umożliwia aplikacja Portal WODGiK. Do portalu należy zalogować się za pośrednictwem identyfikatora oraz hasła podanych przy rejestracji konta lub przy pomocy login kropka gov kropka p l. Jeśli konto nie zostało założone wcześniej, należy kliknąć przycisk Rejestracja. Portal użytkownika umożliwia zamawianie materiałów zgromadzonych w Wojewódzkim Zasobie Geodezyjnym i Kartograficznym w imieniu zalogowanego użytkownika lub firmy czy instytucji. Jeżeli zamówienie mapy dokonywane jest przez firmę lub instytucję, przed złożeniem wniosku należy wypełnić dane w zakładce Wniosek będę wypełniał w imieniu. Aby dokonać zamówienia, należy przejść do zakładki Wnioski, a następnie wypełnić wymagane w nim dane. Znajdują się tam dwa rodzaje wniosków. Wnioski o udostępnienie materiałów Wojewódzkiego Zasobu Geodezyjnego i Kartograficznego dotyczą zamówień odpłatnych i zamówień materiałów o charakterze edukacyjnym. W celu prowadzenia badań naukowych lub w celu realizacji zadań w zakresie obronności państwa wnioski o udostępnienie danych zgromadzonych w rejestrze publicznym można zamawiać w imieniu instytucji lub innych podmiotów realizujących zadania publiczne. Po wybraniu rodzaju wniosku portal przenosi użytkownika do formularza. W pierwszej kolejności system wyświetli zapytanie, w czyim imieniu będzie składany wniosek. Po sprawdzeniu poprawności wpisanych danych należy wybrać przycisk Dalej. Wniosek o udostępnienie materiałów wymaga oznaczenia kolejnych pozycji, które pojawiać się będą w następujących po sobie oknach. Zmian w poszczególnych zakładkach można dokonywać poprzez przyciski Dalej lub Wróć. Po potwierdzeniu danych zamawiającego należy oznaczyć cel pobrania materiałów w zakładce Szczegóły zamówienia, a następnie wybrać przycisk Dalej. W kolejnym kroku należy zdecydować się na formę, w jakiej portal ma przygotować materiały do odebrania. Jeżeli materiały są zamawiane na przykład w formie rastrowej lub wektorowej, zaznacz formę elektroniczną. Zamówione materiały będą dostępne na Twoim profilu portalu. Kolejnym etapem jest wybór rodzaju zamawianych materiałów oraz ich format.
Przy każdej pozycji zamawianych materiałów należy określić obszar przy pomocy przycisku Zidentyfikuj obszar, który przekieruje do skorowidzów map znajdujących się w zasobie Wojewódzkiego Zasobu Geodezyjnego i Kartograficznego. Do wyznaczenia obszaru dedykowane są różne narzędzia. Wskazanie arkuszy map następuje przy pomocy selekcji punktem, prostokątem lub poligonem. Po dokonaniu wyboru klikamy przycisk Zapisz. Aby przejść do dalszych etapów, należy wybrać przycisk Dalej. W tym oknie istnieje możliwość wypełnienia danych opcjonalnych, takich jak oznaczenie wniosku nadane przez wnioskodawcę, wskazanie osoby wyznaczonej do kontaktu ze strony wnioskodawcy oraz uzupełnienie wniosku o dodatkowe wyjaśnienia i uwagi wnioskodawcy. Przekazanie tych informacji jest opcjonalne. W celu przejścia do zakładki finalizacji zamówienia należy wybrać przycisk Dalej. Aby dokonać finalizacji zamówienia, należy kliknąć przycisk Wygeneruj formularz wniosku i przejść do podsumowania. W zakładce Podsumowanie należy sprawdzić poprawność elementów zamówienia w wygenerowanym wniosku, po czym wybrać przycisk Wyślij. Po chwili na ekranie pojawi się komunikat o nadaniu indywidualnego numeru wniosku oraz o wystawieniu dokumentu sprzedaży o danym numerze i kwocie do uiszczenia. Portal daje możliwość opłacenia wniosku natychmiast po jego złożeniu lub zapłaty w późniejszym terminie. Jeśli zostanie wybrana opcja Zapłać, użytkownik zostanie przekierowany do systemu płatności elektronicznej. W przeciwnym wypadku portal umieści dokument zapłaty w zakładce Moje zamówienia i następnie w zakładce Płatności, gdzie możliwe będzie dokonanie opłaty za zamówienie. Po opłaceniu zamówienia na profil użytkownika zostaną udostępnione dokumenty takie jak licencja, dokument wniesienia opłaty oraz zamawiane dane, które można przeglądać lub pobrać i zapisać. Dodatkowo na adres mailowy zostanie wysłana informacja o nowych dokumentach, jakie zostały udostępnione na profilu użytkownika. Portal WODGiK w zakładce Moje zamówienia przechowuje historię wszystkich zamawianych materiałów, wygenerowanych dokumentów i udostępnionych danych. Dodatkowo w zakładce Płatności przechowywane są dokumenty dotyczące opłat, a w zakładce Udostępnione materiały lista spraw oraz dokumenty w formacie P D F wraz z linkiem umożliwiającym pobranie zamówionych danych w formie elektronicznej. Jeżeli materiały zamawiane są w formie wydruków, w oknie Szczegóły zamówienia należy zaznaczyć forma nieelektroniczna, po czym określić sposób udostępniania map, wybierając odbiór osobisty lub wysyłka na adres. Po sprawdzeniu poprawności adresu wysyłki klikamy przycisk Dalej.
W następnym oknie należy zdecydować, jakie materiały użytkownik chce zamówić, ich format oraz należy zidentyfikować obszar podobnie jak w przypadku map w wersji elektronicznej, korzystając ze skorowidzy dedykowanych do każdego rodzaju map. Zapisanie wybranych arkuszy pozwala w następnym kroku na określenie ilości arkuszy zamawianych map. Po dokonaniu wyboru klikamy przycisk Dalej. Proces płatności przebiega identycznie jak w przypadku zamówień w formie elektronicznej.